To, o czym myślisz, staje się twoją rzeczywistością, bo twój mózg robi dokładnie to, co mu każesz. Afirmacje i wizualizacje to narzędzia, które przeprogramowują twoją podświadomość, która decyduje za ciebie. Powtarzasz sobie, że jesteś słaby? Podświadomość ci to potwierdzi. Powtarzasz, że jesteś zdolny, gotowy, nie do zatrzymania? Twój mózg zacznie działać tak, jakby to była prawda. A kiedy wizualizujesz swój cel, tworzysz mapę. Dokładną drogę. Widzisz cel. Czujesz go. I nagle zaczynasz dostrzegać szanse, których inni nawet nie widzą. To nie przypadek. To programowanie. To aktualizacja systemu operacyjnego twojego życia. Afirmacje dają ci nowe przekonania. Wizualizacja daje ci emocje, które popychają cię do działania. Razem to jak turbo doładowanie pewności siebie. Więc przestań powtarzać sobie bzdury, które cię ograniczają. Zacznij mówić sobie prawdę o własnym potencjale. I zobacz przed oczami to życie, którego chcesz. Bo jeśli nie zaprogramujesz własnego umysłu, świat zaprogramuje go za ciebie. A ty nie jesteś tutaj, żeby żyć na autopilocie. Jesteś tu, żeby przejąć stery i wygrać. Subskrybuj, polub i udostępnij znajomym.